Ile czasu zajmuje przygotowanie projektu? Jak długo siedzisz przed programem i zastanawiasz się, jak przygotować wizualizację, by klient zrozumiał, jak ma wyglądać jego wnętrze? Myślisz, że można to zrobić szybciej? A co jeżeli tak? Cześć, z tej strony Marysia. Witam Cię w kolejnym odcinku Niemann na tropie. Dziś opowiem Wam o tym, jak przygotować w sekundę wizualizację dla naszego klienta. Ciekawy jesteś? Zostań ze mną. Podczas spotkań z projektantami oraz architektami wnętrz rozmawiam na temat tego, ile czasu trzeba poświęcić na to, by przygotować odpowiednią wizualizację dla klienta. Z pomocą może przyjść folia Przymierz Niemann. Kto z Was słyszał? To rozwiązanie, które pozwoli Wam podczas pierwszej rozmowy zrobić tak zwanego moodboarda i pokazać klientowi, jak będzie wyglądało jego pomieszczenie podczas połączenia kolorów, które wybierze i na które się zdecyduje. Folia Przymierz Niemann, bo to o niej mowa, jest hitem podczas moich spotkań. Jest dostępna w naszej firmie. Jeżeli chcesz, potrzebujesz i ułatwi Ci ona pracę, wystarczy, że się do nas zgłosisz. Możesz ją u mnie zamówić. Jest ona ciekawym rozwiązaniem, kiedy rozmawiasz z klientem, kiedy już masz wizję wnętrza, on ma swoją wizję i chcesz zobaczyć, jak połączenie kolorów będzie wyglądało w danym pomieszczeniu. Spójrz na to, jak ciekawie można połączyć kolorystykę różnego rodzaju. Płyty matowe z głęboką strukturą drewna, płyty połyskowe z matowymi i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję, że ze mną byłeś. Kolejny odcinek Niemann na tropie już za nami. Folia Przymierz Niemann to ciekawe rozwiązanie. Chcesz taką? Odezwij się do nas. Do zobaczenia.